Dzień dobry Państwu. Bardzo się cieszę, że po raz kolejny mogę spotkać się z Państwem. Mijają kolejne dni, tygodnie, miesiące naszego życia w czasie pandemii. Jak Państwo wiedzą, z uwagi na lawinowo rosnącą ilość zakażeń, począwszy od 24 października, cała Polska ogłoszona została strefą czerwoną, a w związku z tym na terenie całego kraju wprowadzono pakiet obostrzeń związanych z zapobieganiem i zwalczaniem choroby COVID-19. Począwszy od 7 listopada wprowadzono szereg kolejnych ograniczeń. Między innymi zamknięte zostały dla publiczności instytucje kultury, teatry, w tym teatry operowe, filharmonie, muzea, galerie. Ograniczenia dotknęły także placówek handlowych. Wszyscy wiemy, że celem tych działań jest spowolnienie rozprzestrzeniania się koronawirusa, a tym samym hamowanie rozwoju epidemii. W naszej uczelni wprowadziliśmy rotacyjny tryb pracy administracji, kierując pracowników także tej grupy do pracy zdalnej. Wobec tych wszystkich uwarunkowań naturalna wydaje się konieczność przedłużenia okresu zdalnego prowadzenia zajęć dydaktycznych. Choć decyzja ta zapewne nikogo nie cieszy, to jednak jestem pewien, że wszyscy zdajemy sobie sprawę, że w obecnych warunkach wydaje się ona jedynym racjonalnym i jedynym możliwym rozwiązaniem. Na bieżąco śledzimy w uczelni zarówno predykcje epidemiczne na najbliższe tygodnie i miesiące, jak i sam przebieg epidemii. Zapewniam Państwa, że jeśli tylko sytuacja na to pozwoli, będziemy stopniowo zmniejszać ograniczenia i otworzymy obiekty uczelni. Przede wszystkim umożliwimy studentom ćwiczenie, a następnie przywrócimy odbywanie zajęć indywidualnych. Wypracowany został system bezpiecznego dostępu do sal uczelni, który wymagać będzie od każdego z nas ścisłego przestrzegania określonych procedur. Czekamy na moment, gdy sytuacja epidemiczna pozwoli na wdrożenie tego systemu. Szanowni Państwo, tak naprawdę od zachowań całego naszego społeczeństwa, a więc także od zachowań każdego z nas, zależy, w jakim kierunku rozwinie się epidemia. Wiem, że członkowie naszej akademickiej wspólnoty podchodzą ze zrozumieniem i z najwyższą odpowiedzialnością do wprowadzanych ograniczeń, tym samym przyczyniając się do wygaszania fal epidemii. Za tę wspaniałą postawę pragnę wszystkim Państwu serdecznie podziękować. Bardzo liczę na to, że nie bacząc na niezwykle trudne okoliczności, w jakich się wszyscy znajdujemy, każdy z nas będzie nadal z równą jak dotąd odpowiedzialnością i równym zaangażowaniem wypełniał swoje obowiązki, widząc w nich także pewne remedium na chwilę zniechęcenia i zwątpienia.
Bardzo proszę, abyśmy stale pamiętali, że trwamy w sytuacji przejściowej i mimo obecnego kryzysu każdy dzień przybliża nas do powrotu lepszych czasów, do powrotu normalnych czasów, gdy w naszej uczelni przywrócimy stacjonalny tryb prowadzenia wszystkich zajęć, gdy wspólnie odradzać będziemy życie artystyczne i naukowe uczelni we wszelkich jego formach. Wiem, że nawet w tak niekorzystnej sytuacji możemy w naszej akademickiej wspólnocie wzajemnie na siebie liczyć, traktując zdobywane teraz doświadczenia jako pewien kapitał na przyszłość. Na koniec naszego dzisiejszego spotkania pozostawiłem pewien optymistyczny akcent. Otóż nauczycielom akademickim, pracownikom administracji i obsługi naszej uczelni oraz studentom i doktorantom przyznane zostały nagrody, odznaczenia państwowe oraz stypendia. Szersze informacje na ten temat przekażę Państwu jednak w odrębnym nagraniu. Wszystkim Państwu i członkom Państwa rodzin życzę dobrego zdrowia. Do zobaczenia.